Cześć kochani, jest godzina 9:20. My z Maciusiem jedziemy do fryzjera, bo Maciuś już ma za długie włoski. Jedziemy zostawić Maciusia u fryzjera. Ja wrócę i chyba się jeszcze chwilkę zdrzemnę, bo o 15 zaczynam pracę, żebym była wyspana. Także uciekamy z tym owłosionym szogunem, uciekamy do fryzjera i do potem. Idź. Jakoś udało mi się wyskrobać szyby. Maciuś aktualnie zimno mu bardzo jest. Maciusinku, zimno, tak? Już zaraz jedziemy do fryzjera. Zaraz będziesz miał ładnie obcięte włoski, bo już kołtunki się zrobiły. Już ogrzewam autko. Już włączyłam grzanie siedzenia. Zaraz ci będzie cieplutko. Zaraz będziemy u fryzjera i zaraz będzie twoja metamorfoza, Maciuś. Ojoj, moje kochane. Mój maluszek, tak zimno. No widzisz, zima jest paskudna, ale co zrobić, taka kolej rzeczy. Chodź, idziemy. No chodź, chodź. No to tak, to mój Maciuś już jest u fryzjera. Będzie tam około 2 godziny, dlatego że jest dosyć mocno zarośnięty, ponieważ odpadła nam jedna wizyta w międzyczasie. No ja też go tak nie chciałam mocno obcinać, bo jednak jest zima, jest dosyć zimno. Jaki plan na dzisiaj? Nie mam planu na dzisiaj w sumie. Ale zobaczcie, jeszcze widać za mną ozdoby świąteczne. Jakoś się nie mogę z nimi rozstać. Ale o, wiem co. Plan na dzisiaj to jest rozebranie choinki w salonie, spakowanie wszystkich ozdób i wyniesienie choinki. O, i to będzie nasz plan na dzisiaj. No tak się nasz Maciusiek prezentuje po fryzjerku. Tak ładnie. Tutaj widać śnieg. Na łapkach miał trochę śniegu, ale kupiłam taki pokrowiec na siedzenia, bo jak byłam na jarmarku w Galerii Poznania, to jak kupowaliśmy tam snaczki, to dostaliśmy taki bon jednorazowy na 20 zł na zakupy w takim sklepie internetowym zoologicznym. No i wykorzystałam ten bon i kupiłam właśnie taki gruby pokrowiec, taki dopasowujący się do siedzenia. I co, Maciuś, jedziemy do domku i musimy ci ubranko założyć.
Jednak nie dałam rady wczoraj rozebrać choinki, bo musiałam się zdrzemnąć przed pracą i teraz właśnie szykuję się, robię sobie kawkę na wynos, jadę do redakcji, załatwię kilka spraw i być może jutro albo wieczorem rozbierzemy w końcu choinkę, bo już tak widzę, że większość ludzi już ma rozebraną choinkę, bo to przeważnie taka tradycja, że po święcie Trzech Króli już rozbiera się te wszystkie ozdoby świąteczne, także dobra, ja robię sobie na wynos kawkę. Dostałam po prostu za darmo, gratis ten termos. Oto wtedy wchodziły opłaty za te plastikowe kubki i wtedy właśnie wszystkie stacje zachęcały do kubków wielokrotnego użytku, bo jest tam chyba złotówka czy 2 złote taniej, jak się bierze ze sobą kubek i się kupuje tam kawę. Maciuś, a zobaczcie, zobaczcie, jak on ślicznie wygląda. Zobacz, Maciuś, kto to tutaj przyszedł do mnie, co? Robimy kawkę i jedziemy. Jedziesz ze mną do redakcji. Maciuś jedzie ze mną do redakcji. Nasze redakcyjne psiecko. Także to była taka dosyć gruba akcja związana z plastikowymi tymi kubkami. Aha, zapomniałam, muszę jeszcze posłodzić. Chodziło o to, żeby zachęcić ludzi do używania właśnie takich kubków termicznych albo wielokrotnego użytku, tak jak mam też ze Starbucksa, żeby po prostu nie zaśmiecać, a też nie dopłacać, nie, za te plastiki, bo tam jest dodatkowo się dopłaca, jak się kupuje w plastikowym kubku. Kupiłam sobie w Żabce kajzerki, bo teraz w Żabce jest jakaś promka, że za 25 groszy można kupić świeże kajzerki. Ostatnio mam jakąś fazę na kindziuka. Nie wiem, czy też lubicie taką wędlinę. Ja mam coś takiego, że bardzo długo nie jem mięsa, nie jem długo wędliny, a potem jak się dosadzę do tego mięsa, to przez miesiąc będę jadła. Wcześniej było cały czas gotowane jajko na śniadanie, a teraz cały czas wędlina, ale to za chwilę mi się znudzi. I za chwilę będzie znowu co innego na tapecie. Dobra.
Szykuję moją bułę. Jak szykuję taką kajzerkę, znaczy ogólnie chodzi o białe pieczywo, no to muszę wcześniej na czczo, właśnie wzięłam sobie wcześniej na czczo tabletkę, taką, która pomaga mi trawić gluten, bo niestety mam z tym problem, tak samo jest z laktozą. Też po prostu nie trawię laktozy do tego stopnia, że potem boli mnie brzuch całą noc, więc nie mogę sobie na takie coś pozwolić. Chociaż też bywają takie dni, że zapomnę wziąć tej tabletki, no to wtedy muszę się przemęczyć, jak zjem coś glutenowego. Dobra. Mam już bułę. Mam woreczek. Aha, dobra. Przecież ja mam woreczek po kajzerce. O, tutaj. Więc sobie jeszcze zużyję ten woreczek do zapakowania buły. Okej, dobra. To w zasadzie już jestem gotowa do wyjazdu. Nie pojadę tak. <laughs> Założę bluzę, żebym nie zmarzła. Okej, dobra. Ale mi się włosy elektryzują. Okej. Jeszcze zrobię psik, psik. Mam takie swoje ostatnio ulubione, kolejne ulubione perfumy. Dobra. Zabieram prowiant. Aj, słuchajcie, poplamiłam sobie spodnie. Otworzyłam sobie ten termos z kawą i poplamiłam spodnie. Coś tam chyba zepsuł się dzióbek w tym termosie. No i niestety będę miała pewnie brązowe plamy od kawy. Nie wiem, jak ja się pokażę w redakcji, taka brudna, poplamiona. A Maciuś co? Maciuś sobie śpi smacznie. A nie, usłyszał, że o nim mowa, to się wybudził. Cwaniaczek jeden. No niestety w tym termosie coś tam z tym dzióbkiem się stało i przy kliknięciu wyprysnęła mi kawa po prostu i w ogóle muszę trzymać ten guziczek, żeby się napić, albo będę musiała odkręcić ten korek całkowicie. No trudno się mówi, no ale dobra, najważniejsze, że kawa jest, że można było sobie wypić trochę. A w Poznaniu paskudna pogoda. Jest deszcz, ale za to jest 3,5 na plusie, więc nie jest tak źle. Ale ten deszcz jest taki, widzę, że tak ludzie uciekają w tych kapturach.
Ja sobie stoję na czerwonym świetle. O, proszę bardzo. I jesteśmy przy słynnym chlebaku, czyli przy dworcu centralnym w Poznaniu. Tu jest ten słynny wielki chlebak. Były różne opinie na temat tego budynku. Ja już się przyzwyczaiłam do tego chlebaka. I ja bardzo lubię wyświetlane reklamy na tym chlebaku z boku. Fajnie wyglądają te reklamy. I nie są takie przytłaczające i też jak się jedzie samochodem, to nie są takie rozpraszające te reklamy. Dobra, mamy zielone, kończymy. Bajo. Jezu, patrzcie to. Boże, jak ja tego nienawidzę. Tak blisko. Samochód przy tramwaju. W sensie mój samochód też jest tak blisko. I mam nadzieję, że mnie tu nie dziabnie. Ja pierniczę. W ogóle te pasy są tak wąskie. Dobra, jestem na miejscu. Biorę moją kartę wejściową. Bez tego nie wejdę do redakcji. Biorę Maciusia i idziemy. Zaraz wchodzę do mojej redakcji. Właśnie jestem na parkingu pod redakcją i jaram się, bo dostaliśmy nowe legitymacje dziennikarskie, które wyglądają bardzo pięknie i są legitymacjami europejskimi i wszystkie miejsca związane z kulturą typu muzea i tak dalej i teatry są zobowiązane wpuścić nas, więc super, na terenie całej Unii Europejskiej. I to jest zawsze tak, że taka legitymacja prasowa powoduje, że człowiek czuje się taki bardziej zobowiązany w tym zawodzie, w sensie takim, to jest taki nasz taki identyfikator naszego zawodu. No i cóż mogę powiedzieć, no jaram się nieziemsko, dlatego że ja też studiowałam dziennikarstwo i jestem po prostu jakby żyję, po prostu żyję tym dziennikarstwem. Jest to po prostu część mojego życia. No i bardzo mocno się identyfikuję z tą legitymacją prasową, więc jestem mega zadowolona. Jadę teraz jeszcze na zakupy z Maciusiem. Oczywiście Maciuś był ze mną, to już widzieliście. Jadę teraz na zakupy, potem do domku. Wieczorem jakaś książka i spać. Jesteśmy w Poznaniu. Tutaj jest fajnie, bo można za darmo wypożyczyć wózek dla pieska. I idziemy na zakupy.
Zamówiliśmy sobie tutaj kurczaka z makaronem ryżowym i czekamy na zamówienie. Dostałam już moje zamówienie. Tego jedzenia jest tyle, że ja na pewno tego wszystkiego nie zjem. A tutaj Maciuś. O, <laughs> Maciuś też by chciał coś zjeść, tak? Ty masz w samochodzie karmę. Będziemy jechać do domku, to dam ci po drodze. A ja muszę się rozprawić z tym jedzeniem. Ale mówię wam, tego jest tak dużo, że ja na pewno tego wszystkiego nie zjem. Tak to wygląda. I tutaj są takie strefy, takie miejsca wydzielone dla tych, którzy przyszli się najeść. On też przyszedł się tutaj najeść.
Maybe not today.
Nowy asortyment już wiosenny w TK Maxie. No i Maciuś warczy na ptaszki. Maciusinku, to są ptaszki. Zobacz, ptaszki. Widziałeś? Hmm? Myśli, że to są prawdziwe ptaszki. No, zazieleniło się w TK Maxie. Po ozdobach świątecznych ślad zaginął. Ale są bardzo ładne te doniczki, takie kolorowe. Jak się tu wejdzie, to naprawdę czuć już wiosnę. <clears throat> Żaba trochę sztuczna. A, o, te ptaszki są ładne. Ale takie ciężkie są. Świnki. Sztuczne tulipany. No, ale w tamtej alejce to już naprawdę tak się zazieleniło, że już poczułam wiosnę normalnie. Jeden z moich ulubionych działów, czyli termosy. Nie wiem, czy sobie nie kupić, bo tamten się zepsuł. Dzióbek się zepsuł w tamtym termosie. Ten jest fajny, ale taka szklanka. Wolę taki klasyczek, o, coś takiego. I tak, żeby mi się jeszcze zmieścił w ten schowek w samochodzie.
Ale fajne przytulaki. Co to jest? To chyba są takie przytulaki, Maciuś. Zobacz. Że można się przytulić plecami do tego i będzie cieplej wtedy, widziałeś? Hmm? Ja nie potrzebuję przytulaka, bo ja mam ciebie. Ja się do ciebie będę przytulać. <laughs> Zastanawiam się, czy nie wziąć sobie tego dozownika do mydła, bo by mi pasował do łazienki. To są czarne elementy. Jest jeszcze przecena. Jest 27 zł. Biorę. Dobra, biorę do łazienki. Ja cię, patrzcie, jakie to jest słodkie. Fajne. To jeszcze chyba świąteczne. 20 zł. Fajny ten Kubuś Puchatek. Chyba sobie kupię kosz na śmieci do łazienki, bo nie mam. Ja cię, tu już Wielkanoc. Ja dopiero niedawno te zajączki schowałam. A tu już w TK Maxie Wielkanoc. Dosłownie takie same <laughs> zajączki dopiero co schowałam przed Bożym Narodzeniem. Walentynkowy asortyment, jaki sweet.
I thought they will have. Or you know where else it might be? In half price.
Ale słodziak. Przesłodki jest. Patrzcie, logo podobne do Tousa. Ale to nie jest Tous. To jest jakieś Lulu coś tam. Ale w fajnym kolorze. Ale naprawdę łudząco podobne do Tousa. Fajna jest też ta w kształcie serca. Ale wszystkie są plastikowe. Ta z Love Moschino też jest fajna, tylko że no plastik. Straszny plastik. Nie ma nic ze skóry. To jest fajne, ale bym wolała taką skórzaną. Ta jest sweet. Fajna, taka serduszkowa na walentynki.
No ta już jest fajniejsza od tej czarnej. Zastanawiam się, czy sobie nie wziąć. Nie jest jakaś droga. Oczywiście to nie jest skóra, ale zobaczę. Mierzam sobie taką bluzeczkę z baskinką. Jest taka strasznie luźna. Nie wiem, czy się skusić na nią, czy nie. Jest taka milutka <clears throat> w dotyku, ale jest taka luźna bardzo. Wróciłam właśnie do domu. W międzyczasie w galerii handlowej rozładował mi się telefon, więc zanim tutaj się podłączyłam, to musiałam podładować telefon, bo jak telefon się wyładuje do końca, na maksa, to potem ciężko jest go naładować. W międzyczasie jeszcze taki balsam koreański do ciała. Miałam z tej serii, mam jeszcze żel bananowy do ciała z tej serii. I ja w ogóle chwyciłam ten balsam, myśląc właśnie, że to jest żel, bo wiedziałam, że bananowy pięknie pachnie tak intensywnie. I sobie myślę, kurczę, truskawka też pewnie będzie pięknie pachnieć, a okazało się, że to jest balsam do ciała, ale to i nawet fajnie, bo balsam zimą też się bardzo przyda. Zimą skóra bardzo szybko wysycha, jak każdy wie. Ale dobra, nie o tym chciałam mówić. Chciałam Wam powiedzieć i wytłumaczyć w sumie kilka słów na temat mojej pracy. Może pokażę Wam moje legitymacje prasowe. Tę legitymację mieliśmy wcześniej. Teraz dostaliśmy takie europejskie legitymacje. Nie jest to żadną tajemnicą, że nasz portal już działa pod egidą PressLab. Wcześniej działaliśmy pod egidą WTK. Teraz działamy pod egidą PressLab. Jest to legitymacja, która jest uwzględniana, w zasadzie respektowana, powinna być respektowana na terenie całej Unii Europejskiej. I tak jak już wcześniej Wam mówiłam, no jaram się strasznie, bo zawsze mając przy sobie legitymację, czuję się takim pełnoprawnym dziennikarzem. Jeszcze jak studiowałam dziennikarstwo, to nie czułam tego. Dopiero jak zaczęłam pracować w redakcjach, różnych redakcjach, też miałam swoją gazetę, prowadziłam swoją gazetę taką tradycyjną, drukowaną. I jeszcze jak byłam na studiach, to podczas studiów też prowadziłam taką studencką gazetę, która później się przerodziła w gazetę lokalną i tak dalej, i tak dalej, ale nie będę Was zanudzać. Ale powiem Wam, że mimo że ten zawód nie jest takim łatwym zawodem, No bo wiecie, różnie bywa. No, dziennikarz musi się odnaleźć w każdych warunkach. Nie zawsze przychodzi nam rozmawiać z miłymi i życzliwymi osobami. Po prostu trzeba być uodpornionym. I powiem Wam szczerze, że właśnie to, że sobie tam działam na tych social mediach, bo to jest w sumie takie moje hobby, ale to bardzo dużo mi też daje w pracy, ponieważ na social mediach mam do czynienia z hejtem, z randomowymi ludźmi i dzięki temu ja się uodporniłam też na różne sytuacje w pracy, no bo wiecie, no dziennikarz nie jest zawsze głaskany po głowie i nie każdy lubi dziennikarzy. I wiecie, i dziennikarz musi znaleźć się w każdym środowisku, musi dostosować się do każdego środowiska i też musi umieć rozmawiać z każdym. I właśnie to moje hobby, ta moja pasja, to nagrywanie filmów i tak dalej i te komentarze, z jakimi się spotykam, one jakby spowodowały, że ja bardziej zaczęłam też rozumieć społeczeństwo i też to spowodowało, że ja w mojej pracy inaczej też podchodzę do ludzi, którzy gdzieś tam zostawiają komentarze pod naszymi artykułami. Jest mi nawet żal tych ludzi, którzy hejtują i jest mi żal tych ludzi, którzy... Bo ja wiem, jakie osoby piszą, ponieważ my mamy wgląd w IP i wiemy, kto pisze, kto zostawia. To notorycznie to są te same osoby. Znamy nawet lokalizację i tak dalej, ale to już tam mniejsza o to. Ale naprawdę zupełnie inaczej podchodzę do takich osób i też inaczej podchodzę do ludzi, z którymi przychodzi mi rozmawiać. Są ludzie, którzy nie chcą udzielać informacji prasie i uważają, że prasa im szkodzi. I ja dzięki temu, że mam kontakt z różnymi ludźmi, to też nauczyłam się rozmawiać z takimi osobami, nauczyłam się też uświadamiać tych ludzi, że nie mają się czego bać i tak dalej. Kiedyś byłam taka, że nie zależało mi, że od razu jakby ktoś się odłączył, to okej, nie drążyłam, nie chciało mi się. A teraz właśnie jestem bardziej taka dociekliwa, może nie dociekliwa, ale też jestem taka bardziej otwarta na tych ludzi i staram się ich bardziej zrozumieć. I też zauważyłam, że to nagrywanie takie dla siebie też powoduje, że jestem bardziej odważna przed kamerą taką, wiecie, telewizyjną. I myślę, że zrobiłam krok milowy, jeśli chodzi właśnie o tą kwestię. No i dzisiaj właśnie też jak chwyciłam, wzięłam w dłoń legitymację, to tak naprawdę poczułam się bardzo dobrze, tak jak już wcześniej Wam mówiłam. Też te studia dziennikarskie też mi dosyć sporo dały, ale ja byłam wtedy młoda i to było na takiej zasadzie, że Bardzo to lubiłam, bo ja od zawsze marzyłam o tym, żeby być dziennikarzem, bo jeszcze jak chodziłam do liceum, to już wtedy udzielałam się gdzieś tam w gazecie, w lokalnej gazecie. To była taka gazeta samorządowa i ja na przykład byłam wysyłana na jakieś wywiady, na różne rozmowy albo pisałam felietony. O właśnie, bardzo dobrze się spełniałam w gatunku dziennikarskim, jaki jest felieton. Teraz wiecie, czasy się zmieniły, gazety drukowane już odeszły do lamusa. Ja pracuję przy wydaniu na portalu internetowym i wiecie, to my musimy podążać za tą technologią. Jest coś takiego, że nasze newsy to są takie hot newsy. Na przykład jeszcze jest jakieś tam grono społeczeństwa, które dziwi się, że my dziennikarze korzystamy na przykład z Facebooka, z TikToka, z Instagrama, żeby szukać tematów. Otóż my w internecie jesteśmy globalną wioską i jest coś takiego, że jak najbardziej nie jest to żaden wstyd korzystać z grup sąsiedzkich, bo na grupach sąsiedzkich bardzo często poruszane są bardzo ważne tematy społeczne. Ja uważam, że to bardzo dobrze, że te grupy sąsiedzkie są, ponieważ bardzo duża ilość dziennikarzy zagląda na te grupy i dzięki temu jest bliżej tych problemów lokalnej społeczności. I to nas przybliża, bo my możemy obserwować to, co się dzieje. Obserwujemy, co się dzieje w poszczególnej dzielnicy miasta, kontaktujemy się z tymi ludźmi, zadajemy im pytania, staramy się im pomagać, jeśli mają jakieś problemy, które dotyczą, nie wiem, parkingów, dróg i tak dalej, to my wówczas zgłaszamy się do odpowiednich służb i pytamy o to, drążymy temat. Dzięki nam bardzo dużo spraw też zostało wyjaśnionych, także myślę, że jeżeli ktoś nam zarzuca w komentarzu, że my szukamy tematów na grupie społecznościowej czy na Facebooku, no to po prostu nie ma racji, bo to ten zarzut jest po prostu nie... To ten zarzut jest chybiony, ponieważ no, jesteśmy globalną wioską, żyjemy w XXI wieku i tak już to wszystko wygląda. Zobaczcie, że burmistrzowie, prezydenci miast, sołtysi komunikują się poprzez Facebooka i nawet notki prasowe są publikowane właśnie na Facebooku. No i cóż, ja już kończę te moje długie wywody na temat mojej pracy. Myślę, że już teraz będzie mniej pytań w tej sprawie, bo było bardzo dużo pytań wszędzie gdzieś tam pod zdjęciami, filmami i tak dalej, czym ja się zajmuję. No to właśnie tym, takimi szybkimi newsami sprawa jest wyjaśniona. I jakby ktoś nie wiedział, to może zajrzeć tutaj do tego filmu i się dowiedzieć.
Chociaż w sumie to nie wiem, czemu tak ludzi interesuje to, gdzie pracuję i czym się zajmuję. Także cóż. Także koniec tego gadania i ja idę się kąpać, zrelaksuję się, idę spać, jeszcze poczytam sobie książkę przed snem, bo kupiłam fajną książkę naszej czytelniczki. Czytelniczka naszego portalu wydała bardzo fajną książkę. Znaczy, póki co bardzo fajnie mi się czyta tę książkę. Jak już przeczytam całość, to wtedy będę mogła Wam powiedzieć tytuł, imię i nazwisko autora i od razu zrobimy taką krótką recenzję, oczywiście bez spoilerowania. Także idę, kochani, się wykąpać. Wybalsamuję się dzisiaj tym koreańskim balsamem przed snem. No i co? I widzimy się w kolejnym daily vlogu. Bye!